To jeden z punktów ślubnego kontraktu. To byłaby bezczelność, gdyby miał nie umrzeć w tym kwartale.
Precz mi stąd zaraz, ty urodzony wisielcze!
Ale oto i on!
A ty, pan, jesteś gwiazdą, najpiękniejszą gwiazdą, jaka kiedy istniała.
To prawda, nie jestem zachwycony tą panienką, ale by ci zrobić przyjemność, gotów jestem zaślubić ją.
Nie widziałem w życiu takiej złej bestii jak ten przeklęty starzec.
A jeśli nie odnajdę mego złota, <laughs> sam się potem powieszę. A czy ty przypadkiem nie rozpowiadasz, że mam tutaj ukryte pieniądze?
A ma pan ukryte pieniądze?
Nie! Gardło sobie poderżę! <laughs> 10 000 dolarów! <laughs> 10 000! <laughs>